Pełnia w tobie, pełnia. I nieważne, kiedy ta pełnia zstąpi na ciebie, ale naprawdę tak się stanie i wtedy nareszcie Kościół będzie pełny mocy, pełny siły. Amen. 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 Oklaski dla Ducha Świętego.
Trzeciego i czwartego listopada, w sobotę, niedzielę, w Koszalinie, w Koszalińskiej Gwardii odbyły się, odbyło się pierwsze w historii tej diecezji Forum Charyzmatyczne. Przybyło na to siedemset osób, ponad siedemset osób z naszej diecezji, głównie z, naszych, z miast naszej diecezji. Jest troszeczkę ludzi też z, z Polski. Po co takie forum, po co takie spotkania? No bardzo prosto. Chcemy wielbić Boga, chcemy uczyć się, jak Go wielbić na podstawie Biblii, na podstawie y, dokumentów Kościoła, aby nasze życie było przeżywane w pełni, żebyśmy nie żyli w marazmie, smutku, depresji, żeby to wszystko nie miało nad nami władzy. Kto ma mieć nad nami władzę? No tylko Bóg, który prowadzi nas do pełni szczęścia, do tego, żebyśmy realizowali swoje marzenia, pasje, żebyśmy rozwijali swoje talenty. On chce nas, na, naszego szczęścia. Świat nam wmówił, że Bóg nam coś chce, go za, coś, coś chce nam zabrać. No chce nam zabrać nasz grzech, smutek, depresję, to jest świetne, to jest, można mu oddać wszystko, a w zamian daje to, co najlepsze, aby człowiek przeżył swoje życie w obfitości. Jezus powiedział, przyszedłem na ten świat, aby moje owce miały życie, nie byle jakie, smutne, depresyjne, miały życie w obfitości, w pełni. I dlatego takie forum, takie forum zorganizowaliśmy w Koszalinie.
Mhm.
Przyjechali tutaj prelegenci właśnie z całej Polski. Przyjechała Anna Saj, która jest matką sześciorga dzieci, a jednocześnie prelegentem, mówcą chrześcijańskim, teologiem, doktoryzuje się też. Paweł Skrzek, który jest liderem Armii Dzieci, teolog, jest autorem podręczników do katechezy. Przyjechał pan Jan Budziaszek, który opowiadał nam, jako perkusista Skaldów, opowiadał nam o tym, kim Bóg jest dla niego, jak odkrywa Boga w codzienności, jak jest zachwycony Bogiem i jego działaniem. Był też oczywiście nasz pasterz, biskup Edward Dajczak, który jest wszędzie tam, gdzie jest głoszona Ewangelia, gdzie może być ze swoim kościołem, może opowiadać o Bogu, dzielić się swoim doświadczeniem Boga. I jest też ksiądz Jan, który przyjechał do nas z diecezji szczecińsko-kamieńskiej, który <clears throat> przez pięćdziesiąt lat służył w oazie, był w różnych wspólnotach i opowiada nam, jak my możemy otwierać się na to, żeby w kościele nie być cichym katolikiem, być głośnym katolikiem, katolikiem, który ma dużo do powiedzenia w swoim kościele, w swojej, w swojej diecezji, w swoim państwie. My jesteśmy po to, Bóg nas wybrał i namaścił, żebyśmy przemieniali ten świat, czynili go lepszym.
Ludzie, ludzie, pamiętaj, Bo nam będzie łatwo słuchać pięknych definicji nowej ewangelizacji, nawet robić kursy, nawet robić szkołę, kurs Pawła, ale jak nie będzie liczb, nie ma nowej ewangelizacji, nie ma.